Pani to są tak, pani dyrektor szkoły w Radzikowie Wielkim i pani dyrektor w Mordach Zespołu Oświatowego, pani Jolanta Wierzejska.
Szanowny Panie Pośle, Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowna Pani Starosta, Szanowna Pani Przewodnicząca Rady Miejskiej w Mordach, Szanowni Państwo Radni, Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, którzy przybyliście na dzisiejszą sesję. W imieniu społeczności Szkoły Podstawowej w Radzikowie Wielkim składam serdeczne podziękowanie Radzie Miejskiej oraz Burmistrzowi Miasta i Gminy Mordy za pomoc finansową udzieloną na remont i modernizację. Dzięki Państwa inicjatywie na części szkoły została wykonana termomodernizacja. Przeszliśmy na ogrzewanie niskoemisyjne i proekologiczne. Doceniamy Państwa zaangażowanie. Serdecznie za to dziękując. Dzisiaj szczególne podziękowanie kieruję do pana burmistrza miasta i gminy Mordy Jana Ługowskiego za dostrzeganie działań podejmowanych w szkole, wspieranie inicjatyw, bardzo dobrą współpracę i okazaną życzliwość. A wszystkim Państwu życzę dalszych sukcesów oraz wytrwałości w dążeniu do wyznaczonych celów. Szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo. I pani dyrektor Zespołu Oświatowego w Mordach, pani Alina Wołosz.
Witam serdecznie szanownych Państwa, pana posła na Sejm Rzeczypospolitej, panią wicestarostę Powiatu Siedleckiego, przewodniczącego Rady Powiatu Siedleckiego, przewodniczącą Rady Miasta i Gminy Mordy, pana burmistrza Miasta i Gminy Mordy, panią sekretarz, szanownych Państwa radnych i wszystkich tu obecnych. <clears throat> Chciałabym bardzo serdecznie podziękować Państwu za życzliwość, wsparcie, pomocną dłoń, dobrą radę, współpracę zarówno z Urzędem Miasta i Gminą Mordy, jak i współpracę z instytucjami, które się znajdują przy urzędzie, czyli z biblioteką, ze spółką komunalną, z ośrodkiem pomocy Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Od momentu, gdy objęłam stanowisko dyrektora w zespole oświatowym w Mordach, nigdy nie odmówiono mi pomocy. Zawsze udzielano wsparcia finansowego oraz tego merytorycznego, tej rozmowy takiej konstruktywnej, gdzie zawsze wypracowaliśmy jakieś wspólne wnioski. Dziękuję bardzo za przepiękny plac zabaw, który mamy do dyspozycji w tej chwili i mogą korzystać z niego dzieci z przedszkola oraz z klas 1-3 w zespole oświatowym w Mordach. Dzięki temu możemy wzbogacić naszą ofertę szkoły, możemy urozmaicić zajęcia prowadzone z dziećmi. Dziękuję za ścieżkę edukacyjną i rozpisany projekt w tym kierunku. Bardzo dziękuję tutaj za wsparcie panu burmistrzowi, za organizację tego wszystkiego, za prowadzenie projektu panu Kamilowi Stańskiemu, że mogliśmy tutaj właśnie przy tym projekcie również zorganizować cały piknik ekologiczny, który był ogromnym przedsięwzięciem i myślę, że tutaj Państwo, którzy mieli możliwość uczestniczenia w tym projekcie, również widzieli, jak dużo pracy zarówno dzieci, jak i rodzice włożyli w to, żeby to wszystko zorganizować. Także bardzo dziękuję za pomoc i tutaj wsparcie duże finansowe również. Dzięki zmianom tutaj, o których mówił pan burmistrz, modernizacji kotłowni, obniżyliśmy znacznie koszty utrzymania, również i wymiana oświetlenia w budynku B na sali gimnastycznej obniżyła te koszty i bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za to wszystko. Mamy nadzieję na kontynuację i rozpoczętych, jak i tych, które są planowane, wszelkich inwestycji, aby szkoła była bardziej nowoczesna, przyjazna i dzieciom, i rodzicom. Ja ze swojej strony również dokładam tutaj wszelkich starań. Dziękuję za współorganizację wszelkich tutaj przedsięwzięć, wszelkich uroczystości, które mamy okazję wspólnie z urzędem organizować. Dziękuję za Państwa obecność. Także tutaj możemy kontynuować wszystkie tradycje, uczyć młodzieży również i takich tradycji naszych. Życzę dalszych sukcesów, wytrwałości w dążeniu do wyznaczonych celów. A na nadchodzące święta, drodzy Państwo, Wielkanoc to przede wszystkim czas otuchy i takiej nadziei. Czas odradzania się w wiarę, siłę Chrystusa oraz przede wszystkim drugiego człowieka.
Pracownicy, jak i ja, zespołu oświatowego, życzymy, aby te święta wielkanocne przyniosły Państwu radość, wzajemną przede wszystkim życzliwość w tym gorącym okresie. Niech ten czas przyniesie odnowę, a współpraca, którą mamy przyjemność tutaj kontynuować, rozkwita niczym wiosenna natura. Bardzo dziękuję i serdeczne życzenia wielkanocne na ręce Pani Przewodniczącej, jak i Pana Burmistrza. Dziękuję bardzo.